Człowiek chce sobie zrobić pozytywny materiał, wiecie, tęcza, motylki, miłość, uśmiech na twarzach dzieci, wiecie, same pozytywne wibracje, wiosna przecież jest. Kwiatki kwitną, pszczółki bzyczą, ale nie! Kto musi zepsuć humor? No kto? No Blizzard, psia ich mać. Ale zanim przejdziemy do tematów, znów chciałbym przywitać serdecznie wszystkich nowych wspierających ten kanał akolitów. MG Sarnel, Masasan, Taszo 1, Kamil Kostrzewski, Tatianka, Brzydal Matej 88, Belzebober, Belzebober, <laughs> Artur Szeja, Number One i Harson, który dołączył akurat, gdy montowałem ten film, więc się jeszcze załapał. Kocham was wszystkich, no i muszę popracować nad paskiem tutaj na dole, no bo tak już popiernicza, że ktoś słabsze epilepsji dostanie. A teraz do tematu. Co już człowiek pomyśli, że no nikomu przez te parę dni, no chociaż przez chwilę w branży nie odbija, to nagle budzi się Mike Ybarra, wiecie, ten, który przyszedł naprawić Blizzarda po tym cepie wcześniejszym, co przyklepał najznakomitsze hasło marketingowe w branży gier, pamiętane zresztą i dziś,
Do you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones, right?
Everyone's got a phone.
który to po zastąpieniu tego barana przed nim mógł pochwalić się takimi sukcesami i osiągnięciami, jak zamordowanie marki Overwatch, kastrując tę grę przez lata, czy wreszcie pod jego wodzą dobitnie uwalono legendarną markę zwaną Diablo. Stwierdził, że no jak on by chciał, żeby gracze mogli tipować deweloperów gier, wiecie, dawać napiwki. Jak widać, człowiek może wyjść z Blizzarda, bo Mike Ybarra już w Blizzardzie nie jest, ale Blizzard z człowieka już nie. Ybarra na swoim twicie napisał: myślałem o tym przez jakiś czas jako gracz, ponieważ ostatnio zagłębiam się w gry dla jednego gracza. Kiedy ukończę grę, niektóre z nich pozostawiają mnie w zachwycie nad tym, jak niesamowite to było doświadczenie. Pod koniec gry często myślałem, chciałbym móc dać tym ludziom kolejne 10 lub 20 dolarów, ponieważ było to warte więcej niż moje początkowe 70 dolarów i nie próbowali mnie oszukać w każdej sekundzie. Gry takie jak Horizon Zero Dawn, God of War, Red Dead Redemption 2, Baldur's Gate 3, Elden Ring i tym podobne. Wiem, że 70 dolarów to już dużo, ale jest to opcja na koniec gry, którą czasami chciałbym mieć. Niektóre gry są wyjątkowe. Widzicie, jak czasami niektórzy deweloperzy są odklejeni od rzeczywistości? Dokąd to powinno według nich zmierzać? Już nie wystarczy, że zapłacisz 70 dolarów za grę, kolejnych 50 za dostęp 3 dni wcześniej, a potem jeszcze 20 za przepustkę sezonową i nie wystarczy dopłacać 10 kolejnych dolarów za specjalne skórki zrobione na kolanie, a tak naprawdę wyrwane z głównej gry tylko po to, żeby sprzedawać to jako DLC, jako czysta, żywa, dodatkowa gotówka dla danego dewelopera czy wydawcy. Teraz to najlepiej, jakbyśmy płacili za nic. No najlepiej jeszcze jakby gra nie wyszła. I żeby nie było, bo to nie jest tak, że narzekam dla narzekania. Sama idea wspierania deweloperów, których się lubi, nie jest zła, ale tym wsparciem jest kupno gry. I ktoś jest uber fanem, to może kupić merch, jak na przykład stylizowany kubanek Diablo 4 za 480 zł, Plus podatek, plus wysyłka. Zresztą no tak z ciekawości przeglądałem też sobie inne oferty Blizzarda podczas pisania tego newsa. No i dożyliśmy czasów, gdzie skórka dla konia w grze jest droższa od fizycznej koszulki, którą możesz na siebie założyć i wyjść na miasto. No w sensie ma jakieś zastosowanie praktyczne, nie wiem, jak ci rękę urwie, to se zrobisz z niej no zacisk. Mówiłem ostatnio, że potrzebujemy Jezusa? Mówiłem, że potrzebujemy Jezusa, prawda? Pozostaje problem jeszcze tego, kto miałby dostawać te napiwki. Konkretny deweloper, czy może miałoby to iść, nie wiem, na wspólne konto całej firmy, bo ja na przykład gardzę Diablakiem, ale mogę docenić kunszt architektoniczny w tej grze. No i dla przykładu to oczywiście chciałbym dać napiwek osobie odpowiedzialnej za ten właśnie element, ale żeby nie dostał chociażby centa koleś, który odpowiadał za balans czy za itemy. Mogę? No przecież skoro w Blizzardzie parę lat temu potrafili podpieprzać mleko karmiących matek z lodówki, po drodze je jeszcze molestując, to co wy myślicie, że zwykłemu pracownikowi 10 dolarów nie podpieprzą? Proszę bardzo, ja mogę podpowiedzieć, jaką praktykę można zastosować nawet w takiej grze jak Blizzard. Proszę mieć na stronie dewelopera wszystkich pracowników z wykazem, za co byli odpowiedzialni w danej grze i zaraz pod imieniem i nazwiskiem wtedy link do takiego, nie wiem, Buy Coffee 2 czy coś takiego i proszę, rozwiązane. Nie zrozumcie mnie źle, problem polega nie w samej idei, ale w tym, kto tę ideę podsuwa. Czy ktoś oburzyłby się, nie wiem, gdyby o czymś takim wspomniał mniejszy deweloper gier z półki AA, nie mający nawet, nie wiem, wydawcy, czy może jakiś kompletnie mały zespół gier indie. Nie, wydaje mi się wręcz, że wiele osób sympatyzowałoby z takim pomysłem, bo mali deweloperzy no nie mają też tak za łatwo. Jasne, grę dzisiaj zrobić jest łatwiej niż 20 lat temu. Wydać na takim Steamie również. Ale żeby przebić się z tego wydawniczego gnoju, no wszak na Steamie wychodzi, tam ostatnio o tym gadaliśmy, ile tam, ponad 1000 gier miesięcznie, to już jest ogromne wyzwanie, bo jeśli ktoś robi gierkę sam, nawet bardzo dobrą, no ale nie ma zwyczajnie kasy na marketing, a zapożyczać się nie chce, bo sam nie wierzy w swój sukces, to chociażby zrobił hit nad hity. Nie mając szczęścia, niewiele może zrobić, żeby ją wypromować, a jeszcze potem takie molochy jak EA typowo, jak na Kolosa, jeszcze bardziej wgniatają tych mini deweloperów w ziemię, jak to miało miejsce te parę tygodni temu, kiedy tam pewna dziewczyna została zaskoczona zjawiskiem, że tworzona przez nią przez 10 lat gra w dniu wydania wbijała się na Steam Trends Charty, czy jak to się tam nazywa, a parę godzin później została zgnieciona, wyrzucona z głównej strony, bo EA postanowiło wrzucić swoich 11 stuletnich tytułów. No i pomijam już tutaj, czy ta jej gra jest dobra, ciekawa, czy nieciekawa i niedobra. Sam fakt, że coś takiego miało miejsce, to wielkie, ogromne L dla Steama. Dlatego ja całym sercem jestem z mniejszymi deweloperami, deweloperami indie, którzy próbują spełnić swoje marzenie, sięgnąć ten kawałek nieba, Dłubiąc nad swoimi grami, marząc, że kiedyś uda przebić się ten szklany sufit ogromnych firm i uszczknąć nieco gamingowego czy tam wydawniczego szczęścia. Kantal Games, który tworzy małe, ale ambitne i ciekawe projekty jak Otherwar, który jest połączeniem Tower Defense z Bullet Hellem. Sons of Welder, którzy tworzą kompletnie odjechane stylistycznie gry z serii Magnus, czy Purple Ray Studio, które cichcem stworzyło platformówkę Boti Byteland Overclocked, wzorowaną na klasykach takich jak Ratchet czy Crash Bandicoot. Kibicuję wam, mimo że faktycznie o takich tytułach no nie mówię zbyt często, bo to też nie zawsze jest moja tematyka, no albo też coś nagle wyskakuje, jak chociażby właśnie wspomniany wpis Mike'a Ybarry, jak w tym temacie, i jakoś to wszystko przelatuje. Kibicuję, ale nie bierzcie tego do siebie, nie chciałbym, aby gry oferowały kiedykolwiek możliwość wspierania deweloperów. Bo to nie jest tak, że ja żałuję wam. Ja wam życzę jak najlepiej i jak najwięcej, ale wszyscy dobrze sobie zdajemy sprawę z tego, że gdyby coś takiego zostało znormalizowane, to ci duzi deweloperzy, ci duży wydawcy tak by zeszmacili tę ideę, że spotkałoby się to z wrogością, tak jak kilka nawet ostatnio komentowanych tutaj zabiegów deweloperów, a wam dostałoby się po łbie przypadkiem, a też jest prawda, że wam nadal, tak jak trudno się jest przebić teraz, i tak byłoby się trudno wam przebić potem. I nawet by nadal nikt nie wiedział, że można was wspierać. Bo zobaczcie, Mike Ybarra wcale nie wspomniał o żadnym indyku, o mniejszej gierce, że och, zagrałem w grę indie i chciałbym wesprzeć deweloperów. On mówi o gigantycznych, największych tytułach, jakie tylko można sobie wyobrazić. Horizon Zero Dawn, God of War, Red Dead Redemption 2 i mówi to koleś, który, och, jakże jest przyjazny deweloperom, jak on tam chciałby im jak najwięcej dać. A przecież jak jeszcze prowadziłem gamingowy przegląd tygodnia te parę lat temu, w 2018 roku, to była wielka afera przecież o to, że Blizzard jednocześnie ogłosił rekordowe zyski i wypierdolił 800 pracowników, bo hehe, oszczędności. To wszystko w jednym dniu. Tak więc niech Mike Ybarra niech się bawi w te wspomniane gry single, chociaż dziwne, że w Diablo Immortal nie gra, no czyżby nie miał telefonu?
Do you guys not have phones?
Yeah. Ale deweloperami niech się on nie przejmuje, bo ci deweloperzy, o których on sobie myśli, to już są takie opasłe w branży wieprze, którym zamiast dodatkowego zastrzyku gotówki przydałaby się taka mamonowa dieta. Dzięki za uwagę, do usłyszenia następnym razem, cześć!